Widzę, że jest spokój, opanowanie, już chyba wygłodniały, czekasz na walkę.
No, powiem szczerze, no bardzo duży spokój. Aż za duży chyba. Jak to nie ja w ogóle. Nie, no teraz co? No teraz co, leżeć, odpoczywać. Jesteśmy po ważeniu właśnie. Naładować się dobrze węglami i, i czekać na jutrzejszy dzień.
Cały okres przygotowawczy zadowolony, wszystko poszło tak jak trzeba, było zdrowie?
No właśnie, o dziwo, zawsze, zawsze, przy każdych przygotowaniach zawsze coś jest nie tak. Zawsze coś musi być. No powiem szczerze, że wszystko igiełka. No wszystko po prostu, zero kontuzji, zero jakichś chorób, przeziębień. No wszystko, wszystko po prostu na plus. Aż sam jestem w szoku, bo nawet byliśmy na obozie w Karpaczu, ja, Maciej Sulęcki, yy, Kamil Bednarek, Kamil Łaszczyk, yy, Piotr Wilczewski. Yy, bałem się o kolano operowane, a udawało mi się w pierwszemu wbiec na Śnieżkę, więc, więc to też na plus.
Doboro, doborowe towarzystwo też na, na, tam w górach to też się przyczyniło pewnie, bo tam jeden drugiego napędza, prawda?
Tak, tak, miły klimat, zawsze śmiechy, chichy, wiadomo, po treningach, nawet w górach było czasami, jak Mariusz dreptał, więc za, zawsze było śmiesznie i to też ten luz taki, który po prostu mieliśmy przez całe przygotowania, bo nie mówię o sobie, bo chłopaki też z innych grup mają walki, których Piotrek Wilczewski trenuje, no to wszyscy właśnie na, na plus.
Na co musisz uważać w czasie walki?
W czasie walki to w, w ogóle wyszła taka dziwna sytuacja, bo mi się zmienił rywal. No, zmienił się rywal właśnie z Ukraińca, który miał metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, na rywala zupełnie inaczej boksującego, który ma metr siedemdziesiąt jeden wzrostu i jest z Ameryki, tak? Więc tutaj yy, nie zmieniliśmy przygotowań, bo nie było na to czasu, jedynie mogliśmy na szybko zmienić po prostu plan taktyczny, więc podtrzymaliśmy przygotowania, które były robione pod Ukraińca. Tylko że zmieniliśmy akurat ostatni tydzień sparingów już na, ma- na małych rywali. Nawet ostatni sparing udało się zrobić z Kamilem Łaszczykiem, taki już zadaniowy. On jest mniejszy, szybszy, więc, więc to tylko na plus. No co, a w czasie walki na co uważać? No na pewno na to, że rywal będzie dążył do półdystansu, a w tym półdystansie, jak oglądaliśmy nagrania z Piotrem Wilczewskim, moim drugim trenerem Mariuszem Cieślińskim, no to naprawdę dużo tutaj gość yy, bije ciosów, jeżeli kogoś złapie przy inach czy w narożniku. Tutaj też Michał Materla miał być ze mną w narożniku, niestety nie może być. Też właśnie takie podpowiedzi, takie same jak moi trenerzy, że tutaj muszę być konsekwentnie i nie pozwalać mu po prostu dochodzić do siebie, bo to, że ja się lubię bić, to, to nie, nie jest taktyka na walkę z tego powodu, że nie, będę mu ułatwiał po prostu, gdy się będę z nim bił, będę Ułatwią zadanie mu do skróceniu dystansu.
No właśnie, kluczem będzie pewnie ten utrzymanie dystansu i szybkość na nogach. E, kondycja, jak mówisz, jest, kolano też, wszystko ok, e, powinno być, prawda?
Żeby właśnie ta szybkość na nogach była, to będzie dobrze, nie? O to, o to jedynie gdzieś tam mogę mieć lekkie takie zawahania, żeby mieć ten zryw na tej nodze operowanej, bo ona, nie będę ukrywał, jest słabsza niż była wcześniej. Ale przygotowania naprawdę prze, przebiegły pozytywnie, więc myślę, że wszystko idzie na plus.
W takim razie czekamy jutro na walkę, no i co? Powodzenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.